Jak możecie Państwo zaobserwować, w dalszym ciągu przebiega budowa wału przeciwpowodziowego w postaci układanych worków, a na miejsce naszych działań, ćwiczeń udaje się pluton, który będzie przygotowywał się do podjęcia ewakuacji ludzi z terenów zagrożonych. Drugie urządzenie jest to urządzenie TRRIO o nazwie TRRIO i w formie ramiennej również służy do napełniania worków z piaskiem, jak można zaobserwować.
Dobra, już można, już można.